No panowie jeszcze trochę latają. Ale to już wszystko klepanka. Klepanie i do dachu. Klepanie i do dachu. Już są cztery młode. Mają ze gdzieś koło tygodnia. Gdzieś koło tygodnia mają. No i fajnie. Zaczyna się coś dziać. Ja wczoraj sąsiadowi łapałem dwa ciemnego jakiegoś wylota i takiego ala Budapeszta z długim dziobem, ala coś, ale oba samce. Nie wiem, czy widział tu, że chodzą gołębie i puścił je specjalnie, czy jak. No dwie sztuki dały tyłka. Wywiozłem dzisiaj znajomemu. No ale cóż. Puścił specjalnie, czy nie specjalnie, obcy jest obcy. Ale za to ja puściłem wczoraj z rana jego Budapesztkę. To poszło chyba raczej do niego. Tak mi się wydaje. Ale czy do niego, czy nie do niego, tego nie wiem w stu procentach. Panowie, a jak u was lęgi? Pokażcie coś tam, co macie, ile już gołębi wyklutych. Pozdrawiam i do następnego. Na razie.